Jezu, ja się boję. Chodzimy. Nie! O Boże! No come on! Jezu, no naprawdę! No Boże, jak ja nienawidzę takich śmierci. Kurde, no oczywiście upadek w przepaść. O, jest nasz śmigłowiec. Tak, tak, tak. Wielkie brawa dla Sarge'a po prostu.
Dobra, lądujmy już. Wow, wow, wow. Orzesz! <laughs> Nie, o kurde, to było po prostu genialne. Nie ma to jak zginąć spadając ze spadochronu. Nawet mi brak słów, żeby to opisać w ogóle. Dobra, idźmy stąd lepiej jak najszybciej, bo nie ma tutaj co zostawać nawet. O kurde, spadamy, spadamy! Wow, serio? Ups. <laughs> Okej. Nie no, to było genialne. Musiałem zginąć na początku live'a. <laughs> Naprawdę. O kurde. Przejdźmy może tutaj szybko. O nie, nie! O Boże, tylko nie to. No dobra. Dobra, rozbroimy ją. Ajajaj, kurczę, co to był za cel?